Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil. Zapraszam Was na relację z Intel Extreme Masters, mecz numer cztery pomiędzy Idrą i czerwonym Zergiem, jeśli się nie mylę, to jest Zerg, ewidentnie Zerg, a niebieskim Protosem Squirtlse. Tak, Squirtlse chyba Squirtlse, dobrze to czytam, na pewno dobrze to czytam, trzeba to poczytać parę razy, żeby podenerwować co niektóre osoby, które tego nie lubią, prawda? <laughs> Dobra, mecz numer cztery z ćwierćfinału Intel Extreme Masters, aktualnie wynik to jest dwa do jednego dla Koreańczyka, dla Protossa. Jeden tylko punkcik, jeden wygrany mecz Idry, gracza z U S A. Nie będę mówił, że on ma bardzo mocną ekonomię, bo to już jest nudne, bo powtarzałem to już trzy razy. Natomiast na temat Protossa nic tak naprawdę nie wiem za dużo. Ciężko było mi znaleźć jakieś, jakieś informacje o nim. Jakiekolwiek wpisanie jego nika kierowało mnie po prostu na strony koreańskie, a to nie jest za dobre. To jest raz, dwa, sprawa techniczna. Kumpel użyczył mi swój mikrofon, jakiś cud techniki nowoczesne, nie mam pojęcia, co to jest, o co z tym biega. Nie dość, że ma kabel, to jeszcze sobie można włożyć baterię do niego, więc po prostu zaszalał. Kumpel mi go użyczył na pewien czas i powiedzcie mi, czy jest lepsza jakość. Jeżeli jest lepsza jakość, to może uda mi się wysępić na troszeczkę dłużej od niego ten mikrofon. Powiedziałem monitor czy mikrofon? Chodzi o mikrofon, w każdym razie chodzi mi o mikrofon. Dobrze, zaczynajmy więc. Jest szybka ekspansja ze strony... Szybka ekspansja, nie jaka szybka ekspansja. Już z przyzwyczajenia na tej mówię szybka ekspansja z tego względu, że Zerg bardzo często idzie w szybką ekspansję przed spawning poolem, jednak Idra wolał postawić wpierw spawning poola, dopiero potem będzie się ganiał z tym probem, który jest wredny i się kręci w kółko i będzie zajmował tą pozycję. Nic zobaczył probek, nie podjechało, nie podjechał żaden dron, jedzie zobaczyć, co się dzieje, chce zobaczyć, co kombinuje w tym momencie Zerg. Zerg jak to Zerg, stawia spawning pool, jak to Zerg ma w, w zwyczaju i wraca sobie spokojnie. Ja nie wiem, jak oni to robią, dwieście A P M na samym początku wcale nie spamują, prawda? Oni to jest, potrzebujecie dwieście A P M, żeby postawić jeden pylon, Cybernetic Core i Gateway, a tak naprawdę to na zdrowy rozsądek wystarczyłoby sześćdziesiąt kliknięć max, <laughs> żeby postawić wszystkie te rzeczy. Max, totalny max. Mamy podwójny gaz, mamy gatewaya, jest Cybernetic Core. Protoss zabezpiecza się, stawiając pylona na dole. Jest to zawsze pewnego rodzaju ryzyko. Łatwo to zniszczyć, tego pylona. Ale, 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 ja wcale nie ziewnąłem, ale Protoss ma też fajną jednostkę, którą jest Sentry i w razie czego, gdyby biegł tutaj Banelingi, turlały się z upgrade'em, to wtedy może szybko postawić force fielda i ciężko będzie zniszczyć tego pylona. Jeździ sobie probek, chce zobaczyć jakiś timing, coś na pewno zobaczy, zobaczy tą ekspansję, zobaczył na własne oczy i za chwilę zginie, czy też nie może, uda mu się uratować Squirtlse tego proba. Jeżeli źle to wymawiam, to przepraszam was najmocniej.
Mamy jedną król-, królową, druga już jest, widzicie, ta idzie, ta jest w drodze. Już do, jak się skończy budowanie tej haczerki, ona będzie w drodze, żeby dodać larwy. No, nie doda larwy, bo jeszcze nie ma energii, a w międzyczasie wyskoczyła druga, która od razu będzie dodała larwy. Dobre rozstawienie overlordów, dadzą na tutaj widok dosyć duży. Jak trzeba będzie zobaczyć, co się dzieje, a co się dzieje z tyłu. Mamy dwa gatewaye. Tu też jest jeden overlord, no, więc na razie są trzy gatewaye i zapewne będzie, będzie ekspansja. Tara, tak, też dobrze mówiłem. Yy, three gate expand, czyli trzy gatewaye i ekspansja. Jest to bezpieczne dla yy, Zerga, chociaż nie, co ten prop kombinuje, nie może się zdecydować, biedny. Nie wie, co chce zrobić, no i tak sobie będzie stał, bo minerałów już jest na to, a w międzyczasie biegną sobie dwa zerlingi, zobaczą, co się dzieje, tak dokładnie zobaczy Idra w tym momencie timing, wie, co się dzieje, jest w tym momencie bezpieczny w jego w głowie, mówi sobie, aha, jest ekspansja, czyli mogę w spokoju coś tutaj porobić. Dużo sentry jest, mamy pięć jednostek, zrobił ładnego wallina, bez force fielda, nie potrzeba było, zastawiły się własnymi ciałami i własnymi ciałami, własnymi kulami świecącymi i nie pozwolił Zergowi przejść. Spójrzmy się, co jest budowane. Jest jeden Roach. Jak jest Roach, to znaczy, że Idra trochę zmodyfikował swój build, bo w ostatnim nie było Roacha tak szybko. Roach był dosyć późno, jeśli się nie mylę. Mamy halucynację w drodze u Zerga, u Protosa oczywiście. Bardzo ciekawe, jest lair dla Zerga. I powiem szczerze, zastanawiam się, co wykombinuje tutaj nasz Protoss, nasz Koreańczyk. A przy okazji muszę zrobić szybciutką pauzę, żeby na, za, napisać, że jestem zajęty i nie wolno do mnie pisać. I już to zrobiłem, a nie zrobiłem tego na żywca, bo nie chcę, żebyście jeszcze wiedzieli, jak mam na imię i nazwisko, szczególnie na imię, bo to jest bardzo ważne dla mnie, aby nie ujawnić swojego prawdziwego imienia. Bo jak wiecie, jak się moje imię pięć razy wypowie, to wstecz to się wzywa tego Candymana. Okej, dobra, lecimy dalej. Halucynacja się już skończyła robić. Zastanawiam się, w jaki sposób to wykorzysta Protoss. No, w tym momencie wykorzysta hmm, podwójny Feniks. W tym momencie jest wykorzystany jako scout oczywiście. No, używanie tego jako scouta jest zawsze dobrą rzeczą. Rzadko kiedy to, tego używają gracze Protosi. I mówię to jeszcze jedną prostą rzecz, że nie będzie Squirtlse szedł w jednostki powietrzne, a to jest o tyle ciekawe, że ten Overseer chyba za sekundę zginie, czy też uda mu się uciec. Zaraz zobaczymy, no jak poleci w dół, to może zginąć, jeżeli te sentry wrócą go przyatakować. Nie wróciły. Widzi w tym momencie Idra, że jest Robotic Facility i mógłby Idra go uratować, jakby chciał, ale jego nie obchodzi. Jeden Overseer na straty go już spisał. No szkoda, powinien był go uratować. Jest Robotic Facility, nie zaczyna więc Koreańczyk z wysokiej nuty, którym jest Void Ray, dlatego też ten wynalazł tą Halucynacje, żeby robić, wysyłać skauta, a niekoniecznie cokolwiek innego, a nie budować Feniksy. Nie będzie jednostek latających. Co jest o tyle ciekawe, że na tej mapie bardzo często Zerg lubi iść w mutaliski, co ja teraz nacisnąłem najlepszego. Jak ja to robię? Okej, myślałem, że kontrol V to jest... Okej, dobra, coś mi się tutaj najwidoczniej... kontrol F, nie kontrol V, tak? Tak, kontrol F to jest prowadzenie. Spadł mi właśnie telefon, cztery zerlingi zginęły, jest barrow, już się kończy robić. Lada moment powinno się zakończyć. Przydają się na pewno do roachy, które będą mogły sobie pięknie potem uciekać i szybciutko się regenerować. Poruszać pod ziemią oczywiście. Rusza w tym momencie jednak Squirtlse, czy Idra da radę się wybronić, to jest bardzo ciekawe. Ostatnim razem nie dał rady, armia była no troszeczkę inna, było mniej z stalkerów, były Void Raye za to. Ilość sentry była mniej więcej taka sama, Idra był zmuszony, żeby pozbyć się tej ekspansji, jednak ruszał już ze swoją armią Roachy. Creep bardzo ładnie rozprzestrzenia coraz dalej. Taka ilość Roachy może być bardzo niebezpieczna dla Protossa, jeżeli nie miałby on oczywiście sentry, które byłyby w stanie oczywiście podzielić jego armię. Jest jednak już jeden Immortal, Immortal idealna kontra na, na Roache. Jeden Immortal jest w stanie zabić ich ze cztery w bezpośredniej walce, to spokojnie cztery, czasami nawet do pięciu, jak dobrze byłby, przy mikro, jakby źle mikrował Zerg oczywiście. I będzie ta ekspansja, jest już ekspansja, widzimy w drodze, jest upgrade plus jeden do ataku, jest Spire, zaraz się będzie kończyło. Spire jest bardzo dobre na tej mapie, mutaliski są świetne wręcz, no poza tym potrzebuję parę koruptorów do tego kolosa. Nie ma się co chować tutaj, bo i tak nas zobaczy ten obserwer, próbuje Idra obejść z drugiej strony przeciwnika. I force field, force field jest, coś się tutaj uda zdjąć, chyba tego jednego Immortala, tak niestety zły force field ze strony Squirrela zablokował Immortala, Immortal zginął bardzo dobrze, to jest dla tych Roach, one są szczęśliwe, jak nie ma Immortali na polu bitwy. Jest kolos z atakiem plus jeden, widzimy, że jednak jest, są dwa Void Raye, Extended Thermal Lens dopiero się kończy, plus jeden do ataku dla jednostek latających, jest zasięg dla Zerga, jest cała masa upgrade'ów dla, dla Zerga, czy zasięg dla hydralisków oczywiście. Nie dla, nie dla wszystkich Zergów, nie ma tak dobrze. A, a. Yy, Spire, Spire jest, są koruptory, przydałoby się, powiem szczerze, pa, parę mutalisków, one oczywiście bardzo dużo gazu kosztują, ale przydałyby się na tej zasadzie, że mogłyby harasować się w liniach tej szaleć. Jak widzimy, nie ma żadnych obrony, a jest jednak jeden fotokanon. Nie wiem, co się ze mną dzieje, jestem jakiś strasznie, strasznie śpiący. Jest pylonik postawiony, jest Warp Prism, zrzucił tutaj proba bardzo mądrze.
Będzie chciał zabezpieczyć ekspansję na wyspie. Bardzo rzadko robi to Protoss, to trzeba przyznać. Kolejny czyżby pylon, żeby wpierw miał być działa, a potem dopiero ekspansja, no to za chwilkę się tego dowiemy. Lecą dwa overlordy zobaczyć, co się dzieje i czy one zobaczą tego pylona. Tak, nie, tak, nie, tak zobaczył Idra w tym momencie pylona. Wycofał się więc i no kurde, prawie udało się ukryć tutaj cokolwiek. Będzie chciał zabrać, bardzo fajnie w tym momencie zabrał tym Warp Prismem, na bok odleciał Proba, a jak widzimy, armia Zerga się robi coraz większa, w tym momencie to już sześćdziesiąt dwa supply'u do dwudziestu ośmiu, jak tam upgrade'y, znowu poszedł w obronę, wpierw w armor Idra, jak widzimy jest plus jeden, to jest bardzo dobre, opłaciło mu się to w pierwszym meczu, kiedy na moje oko niewprawione wydawało mi się, że jednak przegra przegra Zerg, iż te, iż te kolosy, które są właśnie w tym miejscu, dadzą radę w świetny sposób pozbyć się wszelkiego rodzaju hydralisków, tych lepszych i tych gorszych, czy też zerlingów z upgrade'em speedu deluxe ze skrzydełkami, ale jednak się nie udało to. W tym momencie jest Idra przyblokowany, gdzieś musiał chyba stracić swojego Overlorda, nie wiem też tylko gdzie to było i dalej próbuje Protoss postawić ekspansję, ale mu się to nie udaje. Idra w piękny, w piękny sposób blokuje to wszelkiego rodzaju. Czy wie o tym Koreańczyk? Nie, nie wie jeszcze, co tu się dzieje. W międzyczasie jeden mutalisk został wezwany na dół, żeby na górę, żeby rozwalić pylona, a Idra coraz bliżej przychodzi, coraz lepiej mu to wszystko idzie. Koruptory podleciały, rozwaliły co miały rozwalić, zaraz kamienie padną i o, tej, o tym miejscu na ekspansji możemy zapomnieć. Idra ma w tym momencie kontrolę nad mapą według mnie. Protoss został zamknięty w swoich dwóch bazach, Idra zaraz będzie miał trzecią, już widzimy, to jest rozwalone kamienie są. I też jak widzimy, Idra podchodzi pod limit, już tylko jeden jakby chciał jednego dronka postawić, na tym by się skończyło, więc myślę, że niedługo będzie atakował. Jak tam produkcja upgrade'ów za dużo tej nie ma, no jest jeszcze plus dwa do armor idzie drugiego poziomu i coś tutaj się dzieje, tak, dwa zerlingi atakują pylona. Widzicie jak mądrze wysyła tylko dwa zerlingi, nie więcej, po co dzielić swoją całą armię. Protoss musi coś wymyśleć, Protoss musi się ruszyć jak najszybciej z tym atakiem, gdyż no, jeżeli Idra będzie w stanie tak z ekonomią szaleć jak teraz i Protoss nie rozwali mu Protoss nie rozwali mu bazy, Idra będzie w stanie się obronić, ale zobaczcie, jaka potężna ilość jest tych Void Ray. Przyjrzyjmy się tym jednostkom, jest dwanaście Void Ray i cztery kolosy, dziewięć stalkerów, świetna kombinacja armii, trochę stalkerów, dobre miejsce do ataku, może uda się teraz podzielić armię, nie ma sensu chyba dzielić, dużo jest koruptorów, Zaczęło ona atakować przede wszystkim kolosy. Kolos musi paść, tak, kolosy zginęły, nie widzę, co się dzieje, jednostki stracone, chyba Idra troszeczkę obrywa, tak, nawet troszeczkę bardzo obrywa. Wygląda też, że Void Raye idealnie odciąg... inaczej, Void Raye nie były atakowane, przede wszystkim Idra skupił się na kolosach, w tym czasie Void Raye atakowały koruptory, ładowały, koruptory ładowały energię i są teraz bardzo mocną siłą. Rusza Rusza z Zerg do ataku, ale nie wiem, czy da radę. Musi troszeczkę tutaj mikrować Protoss. Dobre rozstawienie tych hydralisków. Wszystkie są w stanie atakować. Przydałoby się jakieś wsparcie. Już biegną jednostki wsparcia, ale musi uciekać jak najdalej, szczególnie tym jednym Void Rayem. Piękne znowu zagranie Idry. Znowu ta tarcza się opłaciła. I troszeczkę, lek, troszeczkę lekki błąd Protossa pod tym względem, że za bardzo, według mnie był ciut za bardzo chciwy. Wyszedł na otwarte pole, gdzie mógł być atakowany przez hydraliski. Widzieliście, jak one tu ładnie były ustawione. W międzyczasie Protoss musi się wycofywać i myśleć, co by dalej zrobić. Jednostki stracone prawie że takie same, ale spójrzcie na to, co widzi w tym momencie, co ma Idra. Ma raz, dwa, trzy, cztery. Oj, ucieka mi myszka. Ma trzy ekspansje i jeszcze Void Ray próbuje coś tutaj zrobić. Udało mu się, ale powinien uciekać, nie uciekł, zginął. No cóż, Protoss stracił przewagę, którą miał przez chwilę w tym miejscu. Tu powinien zaatakować i powoli się wycofać. Nie było sensu ciągnąć tego ataku dalej, bo jak widzimy, dużo hydralisków z plus dwa. Oby tarczą to jest bardzo mocno. Squirtlse pisze good game, czyli mamy dwa do dwóch. I ja szybciutko kończę, żeby to się nie, nie przelecieć limitu. Na razie cześć, zapraszam do meczu numer pięć finałowego.